Małgorzata Puc, witam w magazynie filmowym Plan. W dzisiejszym programie między innymi o tym, że sport często idzie w parze z hazardem. Będzie również rozstrzygnięcie naszego konkursu. Zapraszam serdecznie. Fortuna kołem się toczy. Niestety coś, co jest raz dane, nie jest dane na zawsze. Przekonuje się o tym młody bohater filmu Podwójna gra, który pod okiem starego Wygi Waltera, w tej roli zobaczycie Al Pacino, przeistacza się w efektywnego specjalistę w dziedzinie zakładów sportowych. Po krótkim czasie może pochwalić się szybkim samochodem, piękną kobietą, słowem wszystko idzie jak w bajce, ale dobra passa nie trwa wiecznie. Po serii trafień szczęście może się odwrócić, a wtedy wszystko wymyka się spod kontroli. O tym właśnie jest Podwójna gra.
Coming off a Monday night game. Take K C minus the six. Call me tomorrow for my pro football game of the year. Until then, this is Brandon Lang saying good night and good gambling.
Matthew McConaughey wciela się w postać Brandona Langa, który po odniesieniu poważnej kontuzji uniemożliwiającej kontynuowanie kariery sportowej odkrywa w sobie zadziwiającą umiejętność przewidywania wyników meczów. Jego niezwykły dar zwraca uwagę jednego z czołowych specjalistów w dziedzinie zakładów sportowych Waltera Abramsa, w tej roli Al Pacino. Pod okiem Waltera Brandon wkrótce przeistoczy się w błyskotliwego gwiazdora telewizji i zasmakuje w wytwornym stylu życia manhattańskiej elity. Bohaterów połączy przyjaźń przypominająca relacje między przybranym ojcem i synem. Podwójna gra jest kolejnym popisem Al Pacino w roli człowieka, dla którego zwycięstwo stanowi ostateczną wartość.